Okej. Dochodzę do korytarza, który prowadzi. Nie jest to duży korytarz. Najpierw muszą być dwie komory, a potem... Wow! <laughs> To jest cud ich budownictwa. Przepiękna komora. Ze stropem wspornikowym. Czy to nie jest piękne? Czy to nie jest kapitalne? A nade mną cholera. Jakiś milion ton kamienia. Żadnych inskrypcji. Po prostu lokalny wapień. Dotykam cię. Oczywiście fajki ktoś musiał zostawić, nie? Bo kuźwa bez fajek to już nie można, nie? Piękne.